Witajcie serdecznie, tu tarocistka Ania. Zapraszam na czytanie roczne dla osób spod znaku ryb na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Co tam dla ryb na ten nowy nadchodzący rok? Czytanie zrobimy, czytanie zrobimy z podziałem na kwartały, czyli będziemy się przyglądać poszczególnym energiom w poszczególnych kwartałach przyszłego roku. Popatrzymy, jakie energie będą w tych kwartałach dominowały, na co macie uważać, a co będzie dobrego. Dla każdego kwartału wyciągnę kartę rady, żeby tak ukierunkować też Wasze działania i te, tak dać wskazówkę, jak możecie wykorzystać tę energię z powodzeniem dla siebie. Nam tu aha, to, że ryby będą poszukiwały jakichś nowych, wiecie, dróg albo będą oczekiwały na rezultaty swoich działań <clears throat> dotychczasowych. Dobra. Będzie też energia ogólna dla, dla ryb na cały rok, czyli taka jedna karta przewodnia z energią, która będzie prezentowana i będzie się gdzieś przebijała przez wszystko to, co się zdarzy w tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dla osób spod znaku ryb. A na koniec wyciągnę dla Was kartę anielską, która da Wam być może jakąś dodatkową inspirację, informację czy natchnienie na jakieś przemyślenia czy działania w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli rybki dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Potasujmy jeszcze karty. Ok, dobra. I patrzymy. dwa tysiące dwudziesty pierwszy, osoby spod znaku ryb. Mhm. No, taka energia żeńska. Energia żeńska będzie przewodniczyła rybom, czy to mężczyznom, czy kobietom. Czyli pojawi się być może kobieta, albo wy będziecie mieli taką energię dominującą w sobie, energię doświadczonej osoby, osoby rozwódka, wdowa, słuchajcie, osoba po przejściach generalnie, która z zewnątrz jest zimna, bo te doświadczenia wszystkie spowodowały, że, że czujecie się, no gdzieś tam bierzecie dystans do życia, o, o to mi chodzi, ale też będziecie się leczyć, rybki, z jakiegoś poczucia ograniczenia. Mhm. No dobra, zobaczmy. Co tam dla ryb w pierwszym kwartale? <laughs> Praca, praca, praca. W pierwszym kwartale, ok.
Dobra, i, mhm, i nowe jakieś projekty. Słuchajcie, rybki się będą odcinały. To jest karta w ogóle odetnij się od przeszłości, zajmij się tym, czy, tym, co tutaj i teraz. I w pierwszym kwartale ryby będą dostawały jakieś nowe propozycje. Nowe propozycje pracy, jakieś umowy, zlecenia, takie dodatkowe jakieś prace, albo będą zdawały jakieś egzaminy, ponieważ tu mamy kartę rozpoczyna-, rozpoczynania nauki albo jakiegoś nowego projektu. Ewentualnie zwróćcie uwagi na, uwagę na naukę swoich dzieci, jeżeli macie dzieci w tym wieku. E, taką energią dominującą w pierwszym kwartale e, to energia pracy, przykładania się do tej pracy, też pracy w zespole. To są takie główne energie, które pojawią się w pierwszym kwartale. Co w drugim kwartale dla ryb? Ha, to ta karta, która wypadła, czyli jest jednak ważna i zaznaczy się w drugim kwartale tego przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To karta, gdzie będzie... Haha, no poczekajcie, poczekajcie. Okej, dobra, czyli dwa, dwa scenariusze jak gdyby, to znaczy część ryb będzie patrzyła gdzieś daleko, gdzie jeszcze ich wyobraźnia i myśli nie sięgały, tam sięgniecie w poszukiwaniu jakiejś nowej, na przykład pracy, która da Wam poczucie stabilizacji. Być może ten projekt, ten, ta, ta nowa nauka, nowa szkoła, czy jakiś nowy kurs, który zaczniecie w pierwszym kwartale, on Wam poszerzy te horyzonty. Ale też jest drugi scenariusz, a, który mówi o tym, że ja już włożyłem w pracę, być może jeszcze w tym poprzednim roku, już ryba włożyła pracę w coś i teraz siedzi i cierpliwie czeka, co ta włożona praca przyniesie za zmiany, co do niej przyjdzie. I to, na co musicie uważać w tym, w takim przypadku, w tym drugim kwartale, to niekoniecznie będzie tu równowaga tego, co włożyliście, do tego, co dostaniecie, czyli wasze oczekiwania mogą w pewnym sensie poczuć, możecie poczuć się zawiedzeni w swoich oczekiwaniach, czyli te wasze doświadczenia, które będziecie zdobywać w tym roku, będą tutaj bardzo widoczne w tym kwartale, bo to jest potem wasza decyzja, co wy zrobicie z tym doświadczeniem takim, że włożyłem w coś dużo energii, a ten rezultat przyszedł, ale on jest niewspółmierny, nie? Czyli nie jestem zadowolony. Czy wy z tego będziecie potrafić wycią- potrafili wyciągnąć takie wnioski, które was umocnią w tym, co, w tym, co dostaniecie i was umocnią w takich przemyśleniach i wnioskach na przyszłość. Mhm. Czy że dadzą wam siłę i takie oparcie w ziemi, że się tak poczujecie, wiecie, tacy zakotwiczeni do ziemi. To też w tym drugim kwartale może być też inny scenariusz, to znaczy karty tutaj pokazują, że wy będziecie marzyć o jakichś rozwiązaniach prawnych i te rozwiązania prawne będą trudne do osiągnięcia, Natomiast pomoże Wam właśnie mężczyzna, obojętnie czy jesteście mężczyzną czy kobietą, to pomoże Wam mężczyzna, który jest taki bardzo pracowity, bardzo rzetelny, bardzo ustawiony na ziemi, czyli taki związany z materią, dbający o tą materię, o dom, o, o dobrobyt, o finanse. I on Wam pomoże w tym, w tym, to może być wasz, starszy od Was mężczyzna, w sensie albo wiekiem, albo gdzieś, jeżeli to dotyczy spraw zawodowych, to w hierarchii zawodowej. On Wam pomoże w tych sprawach takich urzędowych jakichś. Dobra, popatrzmy, co tam w, w trzecim kwartale, jak dla ryb będzie wyglądał trzeci kwartał. O, tu wspomnienia jakieś z przeszłości, albo jacyś ludzie z przeszłości przyjadą, albo y, dzieci wasze, gdzieś się wasz, temat waszych dzieci pojawi. Uważajcie w tym trzecim kwartale na to, żeby nie czuć się jakoś przytłoczonym tym, czy się dowiecie, jakieś informacje, które dostaniecie o tym, albo um, też może być taka sytuacja, że zaczniecie wspominać swoje dzieciństwo z rozrzewnieniem i będziecie odczuwać taki smutek, że Boże, teraz to już nie jest tak fajnie, a wtedy było tak fajnie i bez problemów, a teraz życie jest takie trudne. To będzie chwilowy taki, tak, taki wasz dyskomfort, ponieważ docelowo w tym trzecim kwartale skupicie się na swoich marzeniach. To jest um, trzeci kwartał, to jest lipiec, sierpień, wrzesień, czyli nie przegapcie tych chwil, kiedy te, jakiejś okazji albo tych chwil, kiedy te marzenia będą się realizowały. Mhm. Ale pamiętajcie też o tym, co już macie. Dobra, co tam w czwartym kwartale, co tam dalej dla ryb? W czwartym kwartale ryby będą musiały dbać o to, żeby gdzieś równowagę finansową zachować, ale też taką równowagę w dawaniu i braniu w sensie między ludźmi, w relacjach. Mhm. Coś Was pochłonie, ale uważajcie, żeby Was to nie spaliło. Raczej musicie podejść w czwartym kwartale do pewnych spraw na chłodno, czyli odciąć się od emocji. Tutaj ryby będą potrzebowały dużo takiego um, analitycznego myślenia w grudniu, chociaż sprawy będą się kręciły koło emocji, koło jakichś sukcesów, koło spełnienia marzeń, ale one jeszcze, jeszcze to nie będzie tak do końca w czwartym kwartale i będzie Wam potrzebne dużo takiej logiki, żeby nie wpaść w taką emocję wypalenia się, że Boże, nie idzie, już mam tego dosyć, wiecie, nie? Wiecie, o co mi chodzi? Tylko z punktu logicznego pomyśleć, ok, wchodzę w ten projekt, ale odcinam się od emocji, bo dbam o swoją równowagę. No to tak, ten rok dla ryb. Popatrzmy jeszcze na radę, na poszczególne kwartały dla ryb. Na rad, rady dla na poszczególne kwartały dla ryb.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To jest kolejny znak. I nagrywam te ryby ostatnie, słuchajcie, i, i wszystkie znaki, wszystkie. Jak się pokusicie o posłuchanie wszystkich, no nie wiem, czy macie taki, taką konieczność i potrzebę, bo to raczej dla siebie, dla swoich bliskich, ale jakbyście posłuchały, posłuchali wszystkie te znaki, to każdy z nas ma jakieś zmiany w tym roku. Mhm. Ryby będą zdobywały doświadczenia albo czerpały z doświadczeń innych ludzi. Dla ryb będzie ważna energia taka, żeby właśnie nie popłynąć gdzieś nadmiernie w te marzenia. Ten rok we wspominki, w marzenia, w jakieś takie rzeczy, ale żeby też nie przegapić okazji, bo dla ryb ważne będzie tu i teraz logiczne działanie i ziemskie energie. No do, dla ryb to takie nie, nie, nie ich nie, no ale i taki będzie ten ryb. Rada na, dla ryb na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Diabeł, uważajcie na uzależnienia. Mhm. Ale tu raczej w kontekście tych kart y, patrzyła, mówiłabym o pracoholizmie, żebyście się od pracy albo od zdobywania kolejnej wiedzy nie uzależnili, od zapisywania się na kolejne kursy, nie? Czyli tu odpuśćcie czasami. Pracujcie, ale dbajcie o to, żeby to nie było uzależniające dla Was. Drugi kwartał rada. Dziesiątka monet. No i właśnie, właśnie, dbajcie o stan swoich finansów, rybeczki. Dbajcie o to, żeby te pieniążki były, żeby to poczucie stabilizacji było, bo to będzie ważne dla Was w drugim kwartale. Być może te pieniądze będą potrzebne w, w trzecim, czwartym kwartale. Na pewno tutaj będą potrzebne w tej szóstce monet dla zachowania jakiejś równowagi, czyli rada na drugi kwartał, zwróć uwagę na stan swojego konta, na stan swojej rzeczy, które posiadasz i na takie poczucie stabilizacji, czyli zadbaj o finanse. Mhm. Rada na trzeci kwartał. No pięknie, no ta sama szóstka monet co tutaj. Dbaj o równowagę w pieniądzach, w finansach, w materii. Mhm. Czyli jeżeli być może jakieś dzieci pójdą Wam z pomocą finansową, albo Wy dzieciom będziecie pomagać finansowo, nie? Mhm. Okej. Będzie Was to smuciło, że albo Wy nie macie, albo dzieci nie mają, ale to, nie, to się tym nie smućcie, bo Wy naprawdę sobie dacie z tymi finansami radę. Ale pracowity rok przed Wami i rada na czwarty kwartał, e, umiarkowanie, e, no i znowu umiarkowanie w wydawaniu, dbałość o równowagę. Słuchajcie, i za, w tym czwartym kwartale zadbajcie o taką równowagę swoją wewnętrzną, czyli w godzeniu ognia z wodą, nie? Zadbajcie o to, żeby, żebyście mogły Żebyście mogły żyć komfortowo, to po-, będzie Wam potrzebne poczucie takiej równowagi i takie poczucie, że dbacie o to, że jest stabilnie, ale w sensie takim, że nie tak stoicie na czterech nogach, bo to będziecie też stać, bo tu dużo monet w tym wszystkim, ale że wasze emocje są w równowadze. O, o to mi chodziło, że wasze emocje są w równowadze i to są te doświadczenia, które będziecie zdobywać przez cały rok. Zobaczmy, co na to wszystko aniołki, czyli ryby. Jaka rada od aniołów dla ryb na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok? Co tam, słuchajcie, dla ryb, jakie przesłanie mają anioły? Patrząc na to, co się dzieje tutaj na stole i jak ten rok będzie wyglądał, to no to dużo jakichś takich decyzji, czasami trochę zmartwień, ale generalnie wychodzicie na prostą poprzez takie logiczne myślenie i trzymanie się ziemi. Mhm. Dobra. I anioł dla ryb. Przesłanie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, aspiracje. Mhm. Czas skierować wzrok ku rzeczom wyższym. A to była gdzieś, o tu proszę, karta czwórka kielichów. Mhm. Jeżeli akceptujesz rzeczy przeciętne, zacznij dążyć do rzeczy doskonałych. Zrób wysiłek, by wypełnić swój potencjał i snuć wspaniałe wizje. Odnajdź w sobie mądrość, która pozwoli ci dążyć do tego, co doskonałe i cudowne. I to jest ta równowaga tutaj. Mhm. Poszerz strefy swojego komfortu, by móc badać swoje marzenia. Czyli miej pieniądze na przykład na realizację swoich marzeń. Anioły radzą ci, byś nigdy nie zadawalał się czymś mniejszym lub gorszym niż to, czego pragnie lub, pragniesz lub co możesz osiągnąć, przepraszam, lub to, czego pragnie lub może osiągnąć twoja dusza. Poproś anioły o pomoc, a poprowadzą cię i zainspirują, byś poszerzył swoją świadomość i rozpoczął życie na wyższym duchowym poziomie. Pozwól, by twoja dusza wzniosła się ku niebu, aspirując do boskości. Słuchajcie, to te doświadczenia, które zbierzecie, myślę, że jak dobrze je ukierunkujecie i wykorzystacie, to one wam pozwolą oderwać się w końcu od, od ziemi i pójść tam, oderwać się od ziemi i pójść, pofrunąć tak naprawdę tam, gdzie chcecie i gdzie jest wam i będzie dobrze. Afirmacja dla ryb na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok: dążę do rzeczy cudownych i wzniosłych. Dodam od siebie, realizuję swoje marzenia. Słuchajcie, ryby, i tej realizacji waszych marzeń i waszych dążeń wam życzę.
E, życzę Wam też, żeby ten rok był pełen doświadczeń, które będziecie potrafiły przetworzyć na swoją korzyść i wykorzystać w przyszłości, e, tak, żeby było Wam lepiej. Życzę Wam wspaniałego, cudownego roku, dużo sił, cierpliwości do realizacji swoich marzeń. Przesyłam energię szczęścia, mądrości i cierpliwości. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia, do zobaczenia na następnych czytaniach. Pa, pa!